Witam was wszystkich w moim kolejnym odcinku. Ym, Dzisiaj zajmiemy się e, modem pod nazwą e, Version Changer. Jest to mod, który pozwala nam na zmianę mm, naszej wersji Minecrafta. E, no jest ogółem to taka jakby opcja. E, Jeżeli nam się nudzi, to możemy wrócić do ostatnich naszych części e, wszystkich, jak, jakich po prostu było. Można zobaczyć, co kiedyś było, nie tak jak teraz. E, Jak po prostu kiedyś było, jak kiedyś się grało, e, bez tych wszystkich opcji, albo coś nam się od, od pewnego update'a nam się nie podoba i chcemy wrócić do poprzedniego. No więc e, pokażę, jak to mniej więcej zainstalować. A więc link będzie w opisie, ale jest on naprawdę łatwo do zapamiętania. Ale pierwszy, jak wejdziemy w tą stronę, to pierwsze, co robimy, to klikamy Free Download. No i poproszę, no i tutaj jest już pokazane Your download will start soon. No i otwieramy, co nam się pobrało. Klikamy tak, polski, dalej, dalej, dalej. Czy chcemy utworzyć konto na pulpicie, to ja zrobię, że tak i instaluj. Ja już mam to zainstalowane, więc y, nie będę tego instalował. No i yy, pokaże nam się, yy, po prostu to zależy to, gdzie zainstalujecie. Ja to zainstalowałem na dysku D, bo nie chciałem już sobie zaśmie zaśmiecać. No i włączamy nam. E, tego na pulpit też nie wstawiałem, no to się nam ten Crafted ter e, Terminal i akurat to jest wersja trzy kropka trzy. Tutaj aku akurat standard są wszystkie, są reklamy. Google, Google. No i tutaj e, top dziesięć newest mods. To są e, i żeby e, tutaj jest czat ogólnie. O, i tutaj e, jest nickname, jaki chcemy mieć nick, hasło. Ale żeby dołączyć do czatu oczywiście, ale można też pisać bez tego. Można na przykład napisać sobie, ale tutaj chyba nie tylko są Polacy, mi się wydaje. No ja sobie na przykład napiszę Siema i wszyscy są anonimowi. Ale tutaj mamy akurat na, napisane, że w Shootbooksie jest sto czterdzieści sześć osób online. Yy, no i tutaj jeszcze jest, yy, s, yy, nie wiem, jakaś strona internetowa Minecraft Wiki Polska. Mamy tutaj różne rzeczy pisane. Yy, No i żebyś... Tutaj są wiadomości, no to czyli te wszystkie reklamy i to, co jest nowego w tym, to głównie tutaj chyba na dole piszę. I żeby y, zmienić naszą wersję, to tutaj mamy po lewej stronie y, wersja Minecrafta.
Tutaj jest jeden kropka pięć kropka dwa, jeden kropka pięć kropka jeden. To niestety nie wiem w ogóle, co to jest, nie mam zielonego pojęcia, więc radzę tego nie ściągać. No, a przepraszamy, aktualnie nie ma changelogu, zdobądź k-, e, kredyt lub i wyślij swój changelog na adres jakiś tam, jakiś tam. No, po prostu tego nie polecam pobierać, bo to może wam zepsuć Minecrafta, w sensie, że trzeba będzie odinstalowywać. Albo coś, no ale nie, w sensie, że nie każdy to ma. Do, beta jeden kropka trzy albo beta kropka jeden pięć, e, beta, beta kropka, e, no, jeden kropka pięć, no i o to chodzi, no to, te, to można tylko takie w sensie, że na przykład R C dwa albo jedenaście W czterdzieści dziewięć A, to takich, e, rzeczy nie polecam. No i ja aktualnie mam wersję, em, jeden kropka pięć kropka dwa. No i chcę zmienić sobie na wersję na przykład jeden kropka pięć. A więc, e, no tutaj nam się nawet jakiś filmik pokazał, e, więc klikamy zmień wersję. No. Coś szybko to się zrobiło, ale dobra, to wezmę jeden kropka cztery kropka siedem. No i zmieniamy wersję, to nam się taki pasek ładuje. Mi to bardziej przypomina takie paski, co się... O, no i takie dziwne, coś jest, y, taki odgłos. Mi to bardziej przypomina takie ładowanie się w stronkach, y, k-, których trzeba płacić, na przykład, e, S M S-em, ale to jest inne. No, jeżeli wcześniej żeśmy zmienili wersję, to, y, po prostu po mniej niż sekundzie nam się załaduje. Tutaj możemy kliknąć, e, włącz Minecrafta, pobrać serwer, e, po-, wczytać modpack, modpack i stworzyć modpacka. I tutaj są, e, właśnie, co jest najciekawsze, to tutaj są, naprawdę jest dosyć dużo modów, jak, tu, jak tutaj na to. I po prostu klikamy na to. I skąd to pobrać? Tutaj jest autor, skąd możemy to pobrać. I, e, i k-, mod, którego potrzebujemy, to jest mod Forge. No. I tutaj jest na przykład audio mod, A C Raider. O, i tutaj widzę dosyć dużo rzeczy. E, no, tutaj możemy oczywiście zmieniać, e, swój język, jaki chcecie. Angielski, niemiecki, polski, portugalski, i tak dalej. Pewnie coraz więcej będzie, e, pewnie coraz więcej będzie tych języków, ale no na razie no nie mam. Tutaj są jeszcze opcje, e, jakiego tak chcemy kolor tekstu. Okej. I oczywiście po napisaniu, po napisaniu na czacie, yy, to jest wszystko anonimowe i mm, za każdym razem jak napiszemy, to jest w innym kolorze, ale kolory się postawiają, yy, po, po, powtarzają, o to mi chodzi. No i tutaj można sobie włączyć Minecrafta. No i myślę, że się podobało. Mm, Możecie łapkować, subskrybować. Polecam się na przyszłość. No i na razie.